No cześć, witam. Się tak gnam z hotelu ze śniadania. Gnam teraz na szkolenie. Została mi minuta już. Już chyba skończyła. Mam cztery minuty na dojście i tak sobie myślę. Mam sześćdziesiąt osiem lat. <laughs> Gdzie ja byłem, że ja w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat się jeszcze szkolę? Dajcie spokój, taka refleksja. Także nie marnujcie czasu. Róbcie. Ale znowu kumpel mi powiedział, ja się zastanawiałem, czy w ogóle iść na te szkolenie. Ale kumpel mi mówi, ty się cieszysz, w ogóle ktoś chce jeszcze ciebie szkolić. <laughs> Także cieszę się i idę, kochani. Tutaj, tutaj z tego pięknego budynku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Czuję się dobrze. Chociaż ciężko było, żeby się wyspać, bo zawsze nowe miejsce to masakra. Ale jakoś daliśmy radę. No i jakiś zapach w tym pokoju. Chociaż dobry hotel Metropol. Ale jak się otworzyło okno, to znowu centrum miasta. Marszałkowska, Ruch Jerozolimski. Ale dobrze. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Cześć.